Cześć.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Dzisiaj na ruszty, widzowie, bierzemy Climb and Slide, czyli giereczka, która polega na tym, że wspinamy się tam na górę i potem zjeżdżamy w dół. Więc zobaczmy, z czym to się je, widzowie. A wy zostawcie łapeczkę w górę i widzę, że mamy staminę, która pozwala nam się wspinać, widzowie. Ciekawe, ciekawe. No i jakby mi się stamina skończyła w prawdziwym życiu podczas wspinania się, to i tak bym się wspinał. Bo kto by nie chciał zjechać z samego szczytu. Dobra, zobaczmy. Wejdźmy sobie na maksa tyle, ile możemy. I co? Ty, dalej się wspinamy. Bez sensu. Pa, jedziemy. Mega giera. I co my tu mamy? Mamy Tung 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 Sahur. Bonekę Ambalabu. O, ale to jest drogie. A to? Dobra, a ten wariacik? 50. Dobra, kupmy sobie Tung Tunga. Bo Tung Tung nam się przyda, widzowie. Bierzemy go. No i patrzcie to, mamy Tung Tunga, mamy też koło fortuny, więc sobie nim zakręćmy. A, no nie zakręcimy sobie, bo jestem biedny. Mamy też jakiś sklepik. I co my tutaj mamy? A, jakieś te wariaty do zjeżdżania. Weźmy sobie takie kółko fajne. Mamy też jakiś sezon. Coś możemy sobie tutaj odebrać, jakieś tokeny. I co za te tokeny możemy zrobić? Aha, myślałem, że to spina można, ale dobra, nie można. Teraz idziemy, całkiem szybko idziemy. Ile kasy zarabiamy? Człowieku. 1000 za każdy krok. Niesamowite. Mamy super auto też za 145 robuxów. To ja podziękuję, ja podziękuję. Dobra, zaczynamy robić się zmęczeni. Już idziemy dużo, dużo wolniej i zarabiamy też dużo, dużo mniej. Czyli nie opłaca się iść jakoś ultra wysoko. Dobra, widzowie, dzisiejszym celem będzie dojście jakoś na samą górę. A póki co sobie zjedźmy na sam dół. Zjechaliśmy sobie i mamy 222K. Co? Coś jest ewidentnie zbagowane, widzowie. A nie, dobra, mamy już pieniądze. Po prostu się nie wyrenderowały, tak? Zarabiamy tyle kasy, że nawet Roblox nie wie, ile ja zarabiam. Wiadomo jak jest. I co my tu dostajemy? Sam syf, widzowie. Tragedia, dajcie coś mocnego. Jakieś klauny dostaję. O co tu chodzi? Dobra, jakieś puzzle. 6% na puzzle. Dobra, dawaj mi tego peta. Gdzie to się zakłada? Są jakieś gifty. Dobra, weźmy sobie to wszystko. I teraz tak. My potrzebujemy, widzowie, sobie założyć nasze najlepsze stworzenia. No i mamy. Mamy kostkę Rubika i jakiegoś klaunopsa. Spoko. Gdzie są potki? Potki pewnie są nigdzie. Pewnie są w sklepie, nie?
Oczywiście, że są w sklepie i mamy też tutaj jakieś jajka limitowane z brainrotami, spoko. Ale nie potrzebujemy tego na razie. Weźmy sobie coiny, żeby trochę więcej ich dostawać. I teraz farmimy sobie 1500. To już jest całkiem ładna kwota. Już całkiem fajnie tutaj farmimy. Mamy stamina potion. Myślę, że też sobie ją odpalmy. Nie wiem, co ona nam daje. A, że mamy 50% więcej staminy, tak jakby. Spoczko, spoczko. I wchodzimy sobie na ile? 200... Nie, na 300 metrów już. Dobra, spoko. Zjedźmy sobie. Nie ma co wchodzić wyżej, bo szkoda czasu. I mamy też jakiegoś starter packa, ale on jest strasznie useless, ten starter pack, tak szczerze. Twórzmy sobie to jajko za 50 tysięcy i mamy jakiegoś Arktika. 9% na niego było, spoczko. Mamy też świat. Jak odblokować nowy świat? Aha, musimy się wspiąć na samą górę. Jasne, jasne. Weźmy sobie tutaj 30% coinów. Teraz wyposażmy sobie nasze najlepsze pety, jakie mam. 85, człowieku, jaki on jest mocny. I czy możemy sobie coś tutaj wziąć fajnego? Jasne, że możemy. To nam daje jakąś energię. Nie wiem, czy to nie daje nam staminy, że wiecie, im fajna zabawka do zjeżdżania, tym więcej tego mamy energii. Chyba tak to działa. No na to już nas nie stać. Mamy piłkę. W sensie piłka ma nas, bo jestem w piłce, jak widzicie, ale to mniejsza o to, mniejsza o to. Chodźmy na górę. O kurde, ty, pa jak to leci teraz. Nie no, w takim tempie to my dotrzemy na samą górę, chłopie. Pa to, już mamy... Już jesteśmy prawie ten, zaraz w połowie będziemy. Dobra widzowie, ja lecę do góry, zobaczymy, na ile starczy nam stamina. A w sumie to zaraz się to skończy, ta stamina. Dobra, lecimy, lecimy z tym, ile mamy? Prawie milion kasy mamy. Możemy już chyba sobie zjeżdżać, w sumie nie ma co iść wyżej. Dobra, jedziemy, człowieku, 100 na godzinę na dół. No pa, ta kasa się nie wczytuje w ogóle. Zbagowane. Co ja zrobiłem? A, dobra, coś pomniejszyłem. Aha, i nie możemy sobie kupić piłki, a nie możemy. Dobra, bierzemy to i to. Jakiegoś donuta, kajak, człowieku. I statek piratów jest już niedostępny. Mamy motoróweczkę, spoczko, fajna motorówka, bardzo mi się podoba. Za resztę możemy sobie otworzyć jajca. Okej, epicka piniata, 5%. Kolejna. Dobra, myślę, że już nie musimy. A jeszcze nie, bo tung-tunga sobie wymienimy na coś fajnego. Dobra, może być, może być. Krab i te piniaty będą spoko. Equip. Dobra, to nam daje tyle pieniędzy, człowieku, że będziemy mogli sobie, człowieku, Biedronkę wykupić całą. Tak o, razem z Lidlem. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Lidl, czy Team Biedronka w sumie, bo jestem ciekaw, gdzie wolicie sobie zakupy robić. Bo ja to, widzowie, w ogóle nie robię zakupów, ja żyję na powietrze i na Robuxy, wiadomo jak jest. Dobra, zaraz w ogóle na górę dotrzemy. Pato widzu. Jesteśmy na samej górze, mamy pucharek.
Kozak, pa, jest puchareczek. Jedziemy sobie w dół teraz. Naszą motorówką, czeku. Jak ja w niej siedzę? To jest jakieś mega zbagowane w ogóle. I potrzebujemy, moi drodzy, 5 wygranych. Spoko, da radę, da radę, na spokojnie. A zaraz sobie zdobędziemy te 5 wygranych. Odbierzmy sobie jakiegoś OPP-ta. Dobra, spina nie mamy jeszcze. Jeszcze 2 minuty, widzowie, i mamy spina, którym sobie będziemy mogli zakręcić. I mam nadzieję, że coś fajnego nam poleci. A póki co zdobywamy sobie drugiego wina, jeszcze 3 tylko potrzebujemy. O, w ogóle widzowie, znalazłem gdzieś te tokeny, wydaje, to są jakieś spiny, więc sobie zakręćmy. Mamy 0,5% na jakiegoś Dominusa, który jest zawsze lepszy niż mój najlepszy pet. Okej, dostaliśmy potkę, lecimy drugi raz. Lecimy drugi raz, zobaczmy, co dostaniemy. To jajko byłoby fajnie dostać. Może? Okej, kolejnego tokena dostaliśmy, spoko. Lecimy dalej, lecimy dalej, zobaczymy, co tam jeszcze poleci. I tym razem mamy, co mamy? Znowu ta potka na staminę. Dobra, niech będzie. I ostatni raz. Teraz proszę, to jajco chcę, to jajco, to jajco. Mamy jajco. Mamy jajco, widzowie. To chyba jajco dostałem, nie? Zaraz sobie zobaczymy. Sobie je otworzymy. Mam nadzieję, że te pety będą tutaj jakieś mega OP. Oskamowali mnie. Jak zwykle, tylko skamują w tych grach na Robloxie. No widzowie, widzicie? Człowiek się cieszy, a to tyle. Z cieszenia się, jak zwykle. Dobra, jeszcze potrzebujemy dwie wygrane i przechodzimy sobie na kolejną mapę. No i dobra widzowie, mamy 5 wygranych, więc sobie przejdźmy na kolejną mapę. I w ogóle co to jest za mapa? Co my człowieku na asfalcie będziemy zjeżdżać? Nieźle, nieźle. Ale czołg fajny. Pa to widzu. Ale chyba stalowy. Myślałem, że na powietrzu. Dobra, to takiego to ja nie chcę, bo to się człowieku dupa przypali, nie? Wiecie, jak zawsze się zjeżdża na tych ślizgawkach takich stalowych, nie? I masz człowieku ten, krótkie nogawki. Tak wiesz, tak sobie przyjedziesz po tej ślizgawce takiej rozpędzonej i to takie skrzypnięcie i ta przypalona skóra. Uuu, człowieka, aż ciarki przechodzą. To nie widzą? Ciarki przechodzą, no. Jak to nie mam pieniędzy? 2,5... Mam 20 milionów. Dobra, no niech będzie tej grze, że nie mam pieniędzy. No mnie się wydaje, że chyba mam. Chyba że coś twórca źle tutaj napisał. Chyba tak jest. 1000... Dobra, jeszcze jednego sobie otwórzmy. Okej, jakiegoś słabszego teraz dostaliśmy. Nie, też mocnego. Dobra, to są jakieś mocne pety, człowieku. Dobra, weźmy sobie teraz, widzu, nowy sprzęcik, wiadomo. Bo musimy szybciej się wspinać.
A to, mamy wózek, czeku. Wózek mamy teraz, pa. Gdzie ten wózek? Na moich plecach. Wózek z Kauflandu, tak jest, tak jest. Dobra, zobaczymy, jak wysoko tutaj wejdziemy. Dobra, rozumiem, jesteśmy ultra, ultra wolni, czyli wysoko sobie nie zajdziemy. Odbierzmy sobie tą poteczkę i zaraz sobie zakręcimy kołem fortuny i zobaczymy, co nam poleci. Mam nadzieję, że coś mega mocnego. Zużyjmy sobie całą staminę i sobie zjedziemy. I zarobimy za to 15 milionów. Spoko. Fajnie, fajnie. 15 milionów to całkiem sporo, nie? No i nadal mnie jesteś na pro jajko. Coś tu jest źle napisane, widzowie. To chyba powinno być 25 milionów, nie? Tak mi się wydaje. Tutaj mamy statek piratów. I ile mamy map ogólnie? Całkiem sporo. Dobra, widzowie, kręcimy sobie kołem fortuny i zobaczymy, co dostaniemy. Okej, potka na pieniądze. Więc spoczko, potka na pieniądze zawsze fajna rzecz. Tutaj mamy jakieś czarmy do dropnięcia. Okej. Ale dobra, widzowie, myślę, że dalszym progresem zajmiemy się w kolejnym odcinku, więc jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie subika, łapkę w górę. No i co, widzimy się w kolejnym takim odcinku. Cześć!